Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Fall Guys. Tym razem będę reagował na najlepsze, najśmieszniejsze momenty Fall Guys. Dużo osób już coś takiego robiło przede mną w Fortnite, Minecrafcie, Brawl Stars, no ogólnie w różnych gierkach. Z Fall Guys, szczerze mówiąc, jeszcze tego nie widziałem. Nie chcę też mówić, że jestem pierwszy, ja jeszcze nigdy czegoś takiego na moim kanale nie robiłem. Jeżeli coś takiego wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, może jeszcze będzie inny taki odcinek. Miałem pomysł, aby też nagrać Noob versus Pro versus Hacker, znaczy zareagować na taki odcinek, więc jeżeli chcielibyście coś takiego, to napiszcie w komentarzach. Oprócz tego chciałbym wam powiedzieć, że w dniu dzisiejszym rusza konkurs na 8 razy Fall Guys. Jak wiecie, Fall Guys jest płatne, kosztuje 72 zł. Jedyne, co musicie robić, to subskrybować mnie oraz inne kanały podane w opisie, czyli kanał Toriego, Rosta oraz Admirosta. Subskrypcje musicie mieć jako publiczne, dzięki temu bierzecie udział w losowaniu. Jedyne, co musicie robić, to właśnie zasubskrybować kanał, mieć subskrypcję na publiczne, no i w komentarzu napisać biorę udział czy coś takiego, żebym po prostu mógł kogoś wylosować. No i jeżeli wam się odcinek spodobał, tak jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, bo jestem ciekaw, czy po prostu chcielibyście też coś takiego od czasu do czasu. Moim zdaniem byłoby to dosyć spoko. Ja już nie przedłużam i przechodzimy do odcinka. Dobra mordeczki, a więc zaczynamy z pierwszym filmikiem, co tutaj się dzieje. Okej, biegnie cały czas prosto. O kurde, dobra. Co? Przejdzie całą mapkę? O kurde, ale farcik tutaj miał kolega. No nie spodziewałem się czegoś takiego, że będzie biegł cały czas prosto. Tutaj mamy, o, fajne, fajne tutaj przejście takie, podobało mi się.
Okay, no, here you go. It's the free one. Okay, no, here you go. It's the free one.
Dobra, tutaj robią glitcha, że wchodzą na siebie.
You all should not be targeted. Oh god, hold on. I need to slowly.
Spoko, to już widzieliśmy w sumie. Było już parę razy coś takiego, ja to przynajmniej widziałem, więc w sumie nic ciekawego.
You can get over here to the safe zone. People can try to pull you down. Oh yeah.
Chociaż chyba teraz już tego nie ma, jeżeli mi się dobrze wydaje.
Oh wow, I'm in the lead.
Okej, teraz biegnie po koronę i... Nie, nie, o nie, jaki niefart, ten z tyłu różowy go złapał. Ajajajajaj, to jest najgorsze, to jest najgorsze.
Oh my god, yeet!
Okej, tutaj przeleciała chyba przez drzwiczki, jeżeli dobrze widziałem. Heksagon, finałowa mapka, ale jakość słaba, kurde, na tym nagraniu. Nie, spadnie na sam dół. Nie, dobra, uratował się. Dawaj, no przeskocz do góry. Tak, dobrze, wygrał to chyba. Tak jest, bardzo ładnie, no ładnie to rozegrał. Mało brakło i by tutaj spadł na sam dół. Gratki, gratki, winka, lecimy z kolejnym filmikiem. Okej, tutaj jakiś Tori biegnie. Ale go popchnął, ale go popchnął idealnie. Chłop mu wina chyba dał. Dobra, czekasz korona. Czekasz korona spadnie i niestety mu się nie udało, bo to jest taki glitch. Przez co jak wchodzicie na koronę, no to niestety nie wygrywacie. Słabo. Przynajmniej mi się to nigdy nie wydarzyło. Tutaj mamy 5 sekund do końca. Okej, chłop zabiera mu ten ogon, czy nie? Jedna sekunda, zabrał mu.
Wygrał, ale pokczam z tego typa. Ja miałem coś takiego w ostatnim odcinku z Rostem, jeżeli ktoś nie widział, no to sobie obczajcie. Co prawda ja byłem tą osobą, którą mi zabrano ten ogon, ale no podobna sytuacja. Okej, znowu korona, czy uda mu się ją zabrać, czy wbije na górę? Wbije na górę, no tutaj oni się cieszą w ogóle, nie wiem, czy wy to słyszycie. Ja wam chyba nie wyłączę tego przy montowaniu, <laughs> ale oni się cieszyli, że już wygrali, a im się nie udało. Nie, to samo, to samo. Chłop się cieszył, a nie ten, nie przeszedł, najgorzej. No ja na szczęście takiego coś nie miałem, ale miałem tak, że już mówiłem, że odpadłem, a jednak pisało, że przyszedłem. Okej, odrzuca chłopków i się zakwalifikował. No spoko, nie jest to najgorsza akcja. O nie, nie, nie. Miałem tak, miałem tak. Za pierwszym razem miałem tak, bo nie wiedziałem, że trzeba to złapać, tylko się od tego odbiłem. O nie, najgorzej, kurde. Dobra, zobaczymy, co teraz będzie. Torii biegnie, czy Torii to wygra? Ja, nie, jaki fart, jakie bambiki były, nie mogę. Też bym tak chciał. Torii, ale miał farta, ja nie mogę. Chłopco był, kurde, nie wiem, siódmy czy ósmy, a i tak mu się udało. Okej, znowu ta mapka, co z pierwszego klipa. O, chłop co robi? Chłop co robi? Co chłop robi? Patrzcie! Wszystko odgaduje. Nie, nie mów, że on to jeszcze przejdzie jako pierwszy. Ja. Co? Jaki pokczam z tego chłopa. Nie mam pytań. Wytyfy, co chłop zrobił? Ja czasami udaje mi się przejść tą mapkę, czasami nie, bo wiecie, to jest dosyć ciężkie, bo ktoś was rzuci i potem już nie macie szans. Okej, to jest jakiś roll over, czy coś takiego to się nazywało, nie pamiętam dokładnie. <laughs> Ale chłopa zrzucił. Najgorzej. Rost mnie tak raz rzucił, ale to było, jak zaczynaliśmy w sumie grać, tam nie wiem, pierwszy czy drugi dzień. I też mi Rost tak zrobił. What? Chłopco glitcha jakiegoś odnalazł. Pod mapą chodzi. Ty! Ja chcę to spróbować, czy to działa. Bierzecie ogon, próbujecie to, ale pewnie już to jest naprawione, bo ten film jest z 6 sierpnia, dzisiaj mamy 23, więc pewnie jest już naprawione. Okej, znowu mapka finałowa, zabrał ogon. O, ale to było dobre, to było dobre. To było dobre. No ładnie, ładnie, ładnie. Ładne to było, to było ładne akurat. Okej, co mamy jako następne? Ta mapka, Slime Climb, okej. Próbują go zrzucić, czy co tutaj robią? Czterech ich jest, tak? Czterech ich jest. Nie, pięciu? Aha, bo on ma niki pokazane, dobra, XD.
XD, dobra, <laughs> nieważne. Co tutaj się stało w ogóle, bo ja nie zauważyłem. Chłop chyba spadł tamten, co chciał go zrzucić, tak? Czy coś takiego. Okej, on ma ogon, 3 sekundy zostały. 2 sekundy, zabierze mu. Nie, ja tak miałem na odcinku, miałem to samo. Nie, to jest najgorsze. To jest najgorsze. Ajaj, dlatego nie lubię tego, wolę o wiele bardziej Corona albo Hexagon. Jump Showdown w sumie też jest spoko, ale te dwa tryby jakoś najczęściej gram. Okej, piłka 7-1 wygrywają, pewnie, no właśnie, taktyka, żeby wbijać bramki bardzo łatwo. Chłop co robi, jedna za drugą. Jak tu będzie ponad 10 bramek. Ale chłop trafia za każdym razem, ja się muszę tego nauczyć, bo czasami mi to wychodzi, czasami nie. Więc gdy się już tego, o właśnie, <laughs> najczęściej to mi tak leci ta piłka. Ale no, ładnie, ładnie tutaj widać, że żółci się już poddali, bo nie mają szans. Okej, tutaj mamy początkową mapkę, nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Oh, that's it. I'm dead.
Czy zrobi trickshota?
Disqualified, boys.
Nie, nie zrobił. O nie, o nie, jeszcze to jego kumpel był. To był jego kumpel chyba. Najgorzej. Okej, próbuję tutaj zrzucić chłopa. Nie, nie mówcie, że on zrzuci ich dwóch. Nie mówcie, że on zrzuci ich dwóch. Nie, nie mów, że ten gołąb ich rzuci we dwójkę. To było za mocne. Zobaczymy, co tutaj się stanie. Oni się trzymają w ogóle razem. Aha. Nie! Co? Chłopa jeszcze drugiego wrzucił. Nie mam pytań, okej? I pewnie nie zdąży. Nie zdąży się zakwalifikować. Wiedziałem. Wiedziałem. To było 100% pewne, że coś takiego będzie. No, to jest najgorsze, to jest najgorsze. Bo jak już nie dojdziesz, to... No, ja już wiem, że nie dojdę, a tak to jeszcze myślisz, no może mi się uda jako ostatnie miejsce, a tu jako niestety 31 był i mu się nie udało. Okej, został tutaj podrzucany. O nie, nie, on nie może wstać. Nie może wstać, bo go co chwilę coś bije. Nie, jeszcze ktoś go przewrócił. Nie, ale to było słabe. Ale to było słabe, najgorzej. Okej, co tutaj się dzieje? Oni będą próbować zrzucić osoby, tak? We dwójkę jest jeszcze tam trzeci teammate ich biegnie, dobra. Aha, tamten spadł, dobra. No i on pewnie nie zdąży dojść, tak? Bo tutaj są we dwójkę. Ten trzeci biegnie, który przed chwilą spadł. Nie, tamten nie zdąży, tamten nie zdąży. Ajajaj, no widać tutaj. Próbowali zrzucić innych, a niestety samemu mu się nie udało dojść. Kurde, no to nie fajna sytuacja. Zobaczymy, czy mu się uda, może akurat jako ostatni będzie. 27 osób, jeden biegnie. Będzie 29 jednak. Będzie 29. Dobra, pokciamp, jednak mu się udało, a ja już myślałem, że mu się nie uda. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Dzisiaj taki luźniejszy odcinek. Niedługo będzie albo maksowanie karnetu, bo jak widzicie mam aktualnie 37 poziom. Jeżeli mi się uda dobić w te 2 dni 40, no to myślę, że pojawi się odcinek z maksowania. Jeżeli nie, no to chyba jakiś challenge z innym youtuberem jeszcze zobaczymy. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętaj o łapce w górę, jeżeli filmik ci się spodobał. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!